Przyczepka gotowa. Wyruszamy na rajd. Jedziemy. Kamerka, którą montowałem, świetnie się spisuje. Wszystko widzę, co się dzieje za przyczepą, jak jadę. Bardzo fajny patent, przydatny przede wszystkim. No i dla bezpieczeństwa. Obrałem kierunek na Łapalice. Tam jest opuszczony zamek, stary, znalazłem. Na zdjęciach wygląda fajnie, więc chciałem po drodze go zwiedzić. A tak w ogóle to umówiłem się z bratem za Koszalinem. On jeździ autami off-road, więc będzie takie spotkanie rajd off-road po terenach, trochę błotka, taka męska zabawa. Dlatego jadę sam, bez dziewczyn. A przyczepka się przyda, bo brat i jego syn będą u mnie nocować. No i tak jadę, patrzę, w sumie przeraża mnie ta ilość ekranów, które mam. Zobaczcie, tu jest nawigacja, tutaj tylna kamerka, tutaj lecą teledyski. I ja to wszystko ogarniam, plus jeszcze lusterka lewe, prawe. Ale w dzisiejszych czasach człowiek musi mieć jednak eh, taką podzielność uwagi, chociaż niby nie ma nic takiego jak podzielność uwagi, to jest przełączanie się. Chyba moja uwaga bardzo szybko się przełącza, bo mimo tego, że tyle tego jest, no i jeszcze oczywiście tutaj liczniki, zegary. Mimo tego wszystkiego jakoś to ogarniam. Dobra, jedziemy na Łapalice, zobaczymy, co tam jest. Wjeżdżamy do Kartuz, mały korek. Muszę przejechać całe Kartuzy na drugą stronę. Na chwilę zatrzymać, zobaczcie, jakie Kaszuby potrafią być piękne. Niektóre widoki to jakbym w górach był. No i przyciapka dotarła do zamku w Łapalicach. Są informacje, że to jest teren prywatny, droga wewnętrzna, ale obejdę, zobaczę, czy jest jak wejść tak bardziej na legalu. Z tego co wiem, to była samowolka budowlana, dlatego nie zostało to nigdy dokończone. Ale widać, że jest duże. Jest brama, ale jest tak uchylona, że widać, że tu każdy wchodzi tędy.
O, to i ja sobie pozwolę. Ciekawe, co to miało być docelowo, bo jest duże. Widzę, że tutaj ludzie nawet z dziećmi na spacer chodzą, więc chyba nikt stąd nie wygania. Pozwolę sobie trochę zwiedzić. Gdyby to było skończone, to mogło być naprawdę ładne. Wszędzie łuki, stropy fajnie zaczęte. O, tu gdzieś na górę jeszcze możemy iść. Na dół. Spróbuję najpierw na samą górę pójść. O. I koniec. Niespodzianka, dalej już nie można. Tamta wieża jest wyższa. Tam widzę też ludzie chodzą. O, jakie widoczki. Naprawdę mogło być ładne miejsce. Mogłem wziąć gimbala, bo pewnie mi się ręka trzęsie. Tu jest jakieś jezioro. Ktoś miał naprawdę fajny pomysł. Szkoda, że nie zostało ukończone. Ale te sufity drewniane mi się po... podobają bardzo. No misterna konstrukcja ze sklejki widzę. Ale bardzo ładnie to zrobione. Teraz chyba jestem na najwyższej wieży.
Kurczę, powtórzę się, ale ta budowla mi się naprawdę podoba. Muszę gdzieś poszukać projekt, jak to miało wyglądać, bo jestem aż ciekaw. Kurczę, naprawdę można się tutaj pogubić. Pełno labiryntów. Czasami trzeba kilka razy w jedno miejsce przejść, żeby się odnaleźć. Ale na pewno ma to swój urok. O, jestem znów na schodach. Proszę. Jest wysoko, jest. Na szczęście nie mam lęku wysokości. I mogę sobie tu spacerować. Wejdziemy sobie na taras. Tam też coś ładnego widzę budowali. No kurczę, żal, że to się marnuje. O, jaka sala. Ale stąd jest piękny widok, zobaczcie. Stanąłem sobie na oknie, może nie spadnę. O. No dobra, lubię ryzyko. Oficjalnie chcę wejść tutaj, gdzie jest ten podest. Ja chcę tam wejść. Blisko, ale muszę przejść do drugiej części pałacu. Piętro niżej i powinienem dać radę. Dobra, miejsce, do którego chcę wejść, jest tam. Czyli muszę jeszcze znaleźć drogę piętro wyżej. O, są schody. Jest nadzieja. Jeszcze piętro wyżej jedno. O, tu jest fajny taras.
Ale ja chcę tam. Może tu? Jestem! Udało się. Trafiłem. Tutaj właśnie chciałem. Na końcu, końcu zamku. Zamek Łapalice. Udało się. Słuchajcie, może to dziwne, ale tutaj na wysokości ja naprawdę odpoczywam. Podoba mi się to. Zameczek na dole. Ja leżę sobie na najwyższej kondygnacji i odpoczywam. Nade mną ptaki latają. Jest cudownie. I ta wysokość piękna. Coś pięknego. Chętnie bym tu został spać, ale przyczepką nie ma gdzie tu stanąć tak naprawdę. I musiałbym mieć jakiś śpiwór albo coś takiego, bo jest jeszcze w miarę zimno. No piękne miejsce. Czuję, że tu odpoczywam, mimo tego, że to jest niedokończone, mimo tego, że papa oberwana, że nie ma tynków, że są jakieś sprayami napisane sześć sześć sześć, ale nie wiem, dziwnie dobrze się tu czuję. Wchodzę do sali tronowej. Normalnie jak w jakimś Harrym Potterze czy czymś takim. I najniższa kondygnacja. Tu coś fajnego miało być. Może jakaś fontanna? Wygląda fajnie.
Są jakieś schody. Ciekawe, dokąd prowadzą. I dalsza część schodów. A za nami zamek. Tajemniczy ogród. Są drzwi, ale zamknięte. Trochę śmieci leży. I tyle. Las tylko. Spodziewałem się czegoś innego, ale to przecież niedokończony jeszcze projekt. Słuchajcie, nie wiem czemu, ale tak mnie zafascynował ten zamek. No po prostu świetny klimat, że zostałem do zachodu słońca i oglądałem sobie, jak słońce zachodzi tam za chmurami, za drzewami. No dobra, ale czas jechać dalej, gdzieś w pobliżu Koszalina. O kurczę, ale Gzyms chyba się nie oprę. O. Całkiem niedaleko do balkonu jest. A co mi tam? I siup! Ach, jest. Żyje. E, na tym to ja skończyłem. A, że pora jechać dalej, bo chcę gdzieś w pobliżu Koszalina jechać, żeby jutro mieć tak z godzinkę, półtora i być już na miejscu na rajdzie. Także pewnie z tego zamku powstanie cały odcinek, podejrzewam. Jak uda mi się to ładnie poskładać.
Jak lubi ktoś takie klimaty, naprawdę warto tu przyjechać. Dawno nie widziałem tak dużego zamku. Ja wiem, że to nie jest jakiś starodawny zamek, ale naprawdę ma klimacik. No dobra, idziemy już w stronę wyjścia do naszej przyciapki. Tu jeszcze można wejść. Może zerknijmy, co tu jest. O, tutaj jest wyjście. A gdzie jest jakieś wejście? Wejście do wejścia. Gdzie jest wejście do wejścia? Oto jest pytanie. Bo to jest wejście do zamku. A gdzie jest wejście do wejścia? O, o lochy zalane. Tutaj jest wejście. Ładny widok stąd. Taka warownia. I oto tu z drugiej strony warowni stoi nasza przyciapka. Wychodzimy, idziemy do przyciapki. Koniec naszej wędrówki po pałacu. Byliśmy tu naprawdę bardzo długo. O. Także nasza przyciapka zwiedziła kolejne miejsce. Warto tu poświęcić kilka sekund i przyjechać. No dobra, jedziemy dalej. Zobaczymy, gdzie nas oczy poniosą. Słuchajcie, dopiero zauważyłem, że tutaj nad tabliczką teren prywatny, tam na środku jest kamera. Więc jest napis zakaz parkowania, monitoring. Ja tego wcześniej nie widziałem, ale was ostrzegam. Na własne ryzyko możecie tu stawać. Piękny zachód słońca na Kaszubach nad jeziorem. Już prawie nie widać go, ale naprawdę ładnie jest.